Papier, kamień i nożyce. Wydaje się, że to jest jedna z tych gier, której zasady są na tyle symetryczne, że jeżeli nie potrafimy czytać w myślach, to nie jesteśmy w stanie uzyskać jakiejkolwiek przewagi nad przeciwnikiem. A tymczasem klops. Okazuje się, że nie trzeba dysponować żadnymi nadzwyczajnymi talentami, aby zwiększyć swoje szanse na wygraną. Przewagę może dać nam znajomość kilku danych statystycznych albo zastosowanie jednej z psychologicznych gierek. Zapraszam na odcinek. Kto wymyślił grę w papier, kamień, nożyce i z kim ten ktoś miał okazję zagrać po raz pierwszy, zapewne nigdy się już nie dowiemy, ale też ta wiedza w gruncie rzeczy do niczego nam się nie przyda. Wiadomo jednak, że gra pochodzi z Japonii, gdzie nazywana jest Janken Pon, co tłumaczy się na papier, kamień, nożyce. Zadziwiające. Chociaż sam pomysł na grę zrodził się wcześniej, bo wzmianki sięgają czasów chińskiej dynastii Ming, to jednak później gra ewoluowała. Jednakże, tak po prawdzie, to zasady zostały zachowane, a zmianom ulegały jedynie figury. I tak na przykład w wersji chińskiej żabę reprezentował kciuk i żabę pokonujemy ślimakiem. A jak ślimak, to wiadomo, mały palec. Jak pokonać ślimaka? <laughs> Nic prostszego. Wężem, czyli palcem wskazującym. Koło się zamyka, gdy kciukiem, czyli żabą, potraktujemy palec wskazujący, czyli jak na pewno pamiętasz, węża. Oczywiście to nie jedyny używany w historii zestaw figur. Japończycy, zanim zdecydowali się na papier, kamień i nożyce, rozgrywali pojedynki w oparciu o lisa, sołtysa i myśliwego. Tyle tytułem historii. Przejdźmy już do samych sposobów przechytrzania przeciwnika. Metodę opracowano na podstawie wnikliwej obserwacji zachowań próby składającej się z 300 uczestników, których dodatkowo zmotywowano odpowiednią sumę pieniężną za zwycięstwo, by wyzwolić w nich żądzę królowania nad innymi. No i czego się dowiedzieliśmy? Po pierwsze, mimo że mamy w grze trzy figury, więc teoretycznie każda oferuje 1/3 szans na zwycięstwo, to jednak najpopularniejszym wyborem na początek jest kamień, następnie nożyczki, a dopiero na końcu papier. Dlaczego? Tłumaczy się to w ten sposób, że kamień podświadomie wydaje się narzędziem sprzyjającym konfrontacji, mogącym zadać większą szkodę niż papier, stąd sięgamy po niego bardziej ochoczo. Ba! Mężczyźni częściej niż kobiety zaczynają grę kamieniem.
A jeśli jeszcze przyjdzie ci mierzyć się z kimś tak zawziętym na punkcie zwyciężania jak na przykład Cristiano Ronaldo, to już tym bardziej nastaw się, że wystartuje on kamieniem. Zatem, bazując na statystyce, warto odpowiedzieć papierem. Zostajemy przy statystyce, ale doprawmy nasze danie też odrobiną psychologii. Wiemy już, jak dobrze zacząć, ale co potem? Jak nie dać się rozszarpać w kolejnych grach? Spokojnie, są na to sposoby. Okazuje się, że jeżeli pierwsza partia przyniosła naszemu przeciwnikowi porażkę, to najprawdopodobniej zmieni teraz figurę i to na taką, która okazałaby się skuteczna w minionej rundzie. Zasada działa w dwie strony, więc jeżeli w otwierającej partii skuteczne okazały się nożyczki, to jest spora szansa, że nasz przeciwnik ponownie się nimi zaposiłkuje. Ale dlaczego tak się dzieje? W grę wchodzi tutaj podświadomość, która sprawia, że skoro przegrane okazały się na przykład nożyczki, to w naszej głowie stają się one jakoby gorszą figurą i aby skorygować ruch, zaczynamy bazować na zdobytym przed momentem doświadczeniu. Tym samym, skoro nożyczki straciły na znaczeniu, to kamień jednocześnie zyskał w naszych oczach i za moment mamy ciągoty, by z niego skorzystać. No dobra, to mamy już wygrane dwie rundy, pokazaliśmy naszemu oponentowi, że co jak co, ale w papier, kamień, nożyce jesteśmy nie byle kim. Jak wykorzystać statystykę i psychologię do wygrania trzeciej rundy? Okazuje się, że mamy bardzo rzadką skłonność do grania trzykrotnie tą samą figurą, a dodatkowo nasz wewnętrzny głos za każdym powtórzeniem głośniej zachęca nas do zagrania nowej figury. Jeżeli więc nasz przeciwnik dwukrotnie zagrał kamień, teraz idealnym ruchem wydają się nożyczki, bo szansa na trzeci kamień z rzędu jest niska, a poza tym, jak dowiedzieliśmy się przed momentem, mamy tendencję do idealizowania figur, które okazały się skuteczne, więc przeciwnik prawdopodobnie zagra papier, a my go wtedy ciach nożyczkami. Oczywiście o tej zasadzie warto pamiętać również w przypadku długich pojedynków. Bądźmy wyczuleni na powtarzanie figur i wtedy reagujmy odpowiednią kontrą. Okej, podeszliśmy do kwestii od strony statystycznej, tylko trochę wspierając się psychologią. Czas więc na kilka manipulacyjnych sztuczek, które mogą dać nam przewagę w grze, jakby to nie brzmiało, z bardziej doświadczonym graczem. A zatem, jak się okazuje, mamy tendencję do zmieniania figur zgodnie z kolejnością zawartą w tytule gry. Najczęściej używamy kolejności papier, kamień i nożyce, ale podejdź sprytnie przeciwnika i sprawdź, czy aby nie używa innego porządku. I wówczas, jeżeli zwykł tytułować grę jako papier, nożyczki, kamień, to może mieć tendencję do reagowania nożyczkami po papierze zgodnie z używaną przez niego nazwą.
Kolejne psychologiczne zagranie jest jeszcze bardziej bezczelne, ledwie przejdzie mi przez usta, a będzie jak woda na młyn na początkujących graczy, którzy poproszą cię o przedstawienie reguł gry. Aby zyskać przewagę, spróbuj jednego z takich zagrań. Na przykład wymieniając poszczególne figury, wymień jedną z nich głośniej. Jest szansa, że twój przeciwnik właśnie na nią postawi w otwierającej rozgrywce. Obserwuj również dłonie swego rywala. Podobno w tej grze decyzji nie podejmujemy w ostatniej chwili, a tuż po zakończeniu poprzedniego rozdania. Wówczas w specyficzny sposób możemy formować dłonie. Na przykład gdy chcemy zagrać kamień, to kciuk oprzemy na palcu wskazującym. Z kolei zapewne za salonowe faux pas w świecie gry papier, kamień, nożyce uchodzi paskudne zagranie, w którym przed nową rundą na moment drugą dłonią, tą, którą nie gramy, utworzymy ot niby przypadkiem jakąś figurę. Wówczas sprawimy, że naszemu przeciwnikowi zakorzeni się w głowie i możliwe, że wystawi właśnie to, czym mógłby pokonać nasz misternie przygotowany blef. Na zakończenie ciekawostka, jak się okazuje, partnera do partyjki w papier, kamień, nożyce możemy znaleźć nie tylko wśród ludzi, bo ochoczo może podejść do propozycji szympans. Naukowcy podjęli próbę nauczenia zasad gry 7 takich małp i wyniki były całkiem, całkiem, a największą trudność sprawiało im zrozumienie, że kamień tępi nożyczki. Zadaniem szympansów było wskazywanie na ekranie silniejszej figury i po średnio 307 próbach zauważono, że złapały sens. Tym samym nachodzi mnie taka myśl, ponieważ eksperci od gry są zgodni, że najskuteczniejszą metodą prowadzącą do zwycięstwa jest granie w sposób nietuzinkowy, nieuporządkowany, nieprzewidywalny i częste zmienianie figur, tak by przeciwnik nie mógł wychwycić schematu. Więc skoro tak, to czy startujący w Mistrzostwach Świata szympans nie byłby jednym z faworytów? Oczywiście, to nie wszystkie metody, którymi możemy się wesprzeć w drodze po prestiżowy triumf w teoretycznie losowej grze. Jestem ciekaw, jakie inne metody stosujesz podczas gry. Zachęcam się do dzielenia nimi w komentarzach, a ja tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia za 2 tygodnie. Przyjemności!